Buty w mordy, z tej strony Klawek. W tym odcinku gramy w grę Hero. Zresztą już ją mogę włączyć. Okej, odpala się. Yy, wybieram chyba Java P C. Ogólnie w grę w ogóle nie grałem. Tak samo o controlsach. W sensie grałem, przez chwilę grałem, żeby sprawdzić controlsy, ale nie wiem do końca, nie wiem do końca, o czym ona jest. Ogólnie zrobię z tego serię, bo z tego co kojarzę są, są, trzy, a, są aż trzy części i każda z nich trwa po około pół godziny. Tak mi mówiła przynajmniej osoba, która mi polecała tą grę. Więc to jest to start. O, dobra. I kursorem się poruszamy. Może ściszę trochę. Zapomniałem, że ściszenie na laptopie nic nie da i wy dalej będziecie słyszeć tak głośno. I strzałka pokazuje tam, jednak tam nic nie ma. I no nie wiem, co robić. Możemy, możemy atakować klikając strzałkę. Tutaj też coś jest. Status, quest, quest może. Jellyfish. Dobra, nie no, quest. Najpierw czymś innym by się przydało zająć. Spec... O, tutorial! Aha, dobra. Aha, to, to, a tutaj. Dobra, myślałem, że trzeba wszystko przeskipować. Ja by D B D, to co? Go to... Nie wiem jak, nie wiem jak zagrać. Okej, dobra. Trzeba było kliknąć w tą, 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 e, w, no, o, w tą tabliczkę. Dobra. E, North Forest? I'm here. E, exit? I co? Masz. Dobra. Masz. Dobra, nie wiem, o co chodzi totalnie, ale lecimy. A, nie chcę, już nie chcę. Okej. I to się przeniesiemy. E, masz coś dla mnie? Mm, dobra, ile mam? dziewiętnaście. Mm, czyli chyba na nic mnie nie stać. Dobra, czy jest jakieś ulepszenie? Chyba nie. Dobra, idziemy. Idziemy jeszcze tutaj. Okej, lecimy. A masz.
Jestem na hita. Na Ej, dalej mogę atakować. Śmieszny błag. Fajna muzyczka. Dobra. Lecimy jeszcze raz. Właściwie teraz możemy skoczyć tu. Request le- Aha, trzeba mieć level trzeci. Świetnie. No to się bijemy dalej z nimi. A macie, a macie. A masz, a masz. Jestem nubem w, nubem w P V P, więc od razu zginąłem. Ogólnie osoba, która mi polecała tą grę, mówiła, że pierwsza część będzie zbagowana na kolejnych levelach, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra. Kupujemy lepszy mieczyk i lecimy dalej walczyć. Dobra, mamy trzeci level. Quest completed. Faktycznie, ej. No to nasza teoria się sprawdziła, ale spokojnie, bo tak jak mówiłem, są aż trzy części. Okej. A, coś, coś kliknęłam chyba? Hmm. Czekajcie chwilę. Dobra, ogólnie jest tutaj taki błąd, czyli jak klikniecie jakiś przycisk, to jest koniec gry. <clears throat> Więc będę musiała chyba na bieżąco nagrywać. Eee, no to, ale to jakoś nie przeszkadza mi bardzo. Eee, Orchestra... Nie wiem, dobra. One face? Locket, aha. Co jest? Ej, mogę przesuwać. Ech, fajne. Damy tak. Zmienimy go sobie. Nie, to też nie mogę. A nie, mogę. Będzie... Okej, taki. Zombie bierzemy i... Aha. Dobra, już trudno. Lecimy. Dobra, siema. Yy, ktoś mi wyjaśni, co robimy? Click to open. Okej, gdzieś jesteśmy. A, to jest chyba jakaś mapa? Do walki? Magic... Magic Toilets! Dalej nie mam pojęcia, co robić. Aha. Dobra, dziwne. Zapomniałem, że jak klikam P, czyli pauzę, to się zatrzymuje gra. Ból kropka exe spadłem na skręconą stopę.
W ogóle widzicie, jak ja się dla was poświęcam? Mam skręconą stopę i tak nagrywam. Trudno, że to nic nie wnosi do nagrywania i że nie, że nie używam nóg do grania i nagrywania. Dobra, zmieniłem sobie klawisz pauzy. No i gramy jeszcze raz. Dobra, jesteśmy już. Idziemy do Apple Forest. Right. I lecimy. To chyba jest to samo. Nie, bo są inne te. Inne potworki. Lecimy. A masz. Szkoda, że jest cooldown na broń, że nie można napieprzać cały czas. I lecimy. Okej, siostra mi weszła do pokoju, przez to na dodatek jeszcze zginąłem. Więc perfekto. Dlaczego ja cały czas zapominam, że zmieniłem sobie klawisz pauzy i cały czas zatrzymuję grę? Właściwie nie wiem, czemu jest taki mechanizm, że jak klikniesz P, to się gra wyłącza, ale jest. Chwila, z tego co kojarzę, to gra miała mechanizm zapisu? Aż zobaczę. Czy mogę tutaj? Eee, tutaj nie, level dziewięć. Tak! Dobra, mechanizm zapisu, czyli nawet jak przypadkiem spauzuję, to nic się nie dzieje. Uff. Lecimy. Nowy, nowe potworki do walki. Wow, świetny jestem w tą grę. Ale to nie fair było, bo mi się myszka popsuła. No szkur... Jak już pewnie zauważyliście, jestem świetnym graczem, w, zwłaszcza tej gry. O, ale sobie mogę kupić Sworda. Use, Equipment. I zobaczymy, czy będzie lepiej. Nie wiem czemu, ale ta gra się czasami tak zacina, że o, że nie mogę walić wroga. No teraz to akurat zmisowałem, ale przed chwilą nie mogłem w ogóle walnąć. O, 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 no widzicie? Już nie mogę go walnąć. Czas na ostateczny test y, siły i po tej rundzie już kończę ten odcinek. No i zrobię kolejny, bo to jeszcze jest trzecia część. No mówię, gra Hero jest dość rozbudowana. Okej. Ej, no całkiem nieźle idzie. No właśnie, tak jest jak człowiek się pochwala. No dobra, to już na tyle i żegnam.